Witamy Państwa bardzo serdecznie w firmie Energy Gaz Polska. Na początku chciałbym Państwa bardzo serdecznie zaprosić do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, jak również do lajkowania i komentowania naszych filmów, przede wszystkim aby być na bieżąco. A jeżeli chodzi o komentarze, no to zachęcamy do zadawania pytań, na które będziemy się starali sukcesywnie odpowiadać. Dzisiejszym naszym gościem jest Skoda Superb. Mieliśmy dzisiaj przyjemność montować instalację <clears throat> gazową właśnie do tego egzemplarza. Mianowicie jest to egzemplarz z silnikiem 3,6 litra V6, dokładnie VR6 o mocy 260 koni mechanicznych. Jest to silnik w technologii FSI, także z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Całe auto jest z 2010 roku. Jak wiemy, Skoda Superb to jest najwyższy model, jeżeli chodzi o gamę modeli aut marki Skoda. <clears throat> Charakteryzuje się on przede wszystkim bardzo dobrym wyposażeniem. Można powiedzieć, że to jest taki Mercedes wśród Skód. Autu jest bliżej, można powiedzieć, nawet do wysokich modeli Audi czy też Volkswagena, niż też do Skody, jaką znamy, która jest popularnym autem wśród wielu grup społecznych. Można powiedzieć, tutaj naprawdę mamy do czynienia z luksusem. Luksus też lubi szybko przyspieszać, dlatego też mamy tutaj do dyspozycji silnik 3,6 litra o mocy 260 koni mechanicznych w technologii właśnie bezpośredniego wtrysku paliwa, który niestety nie jest zbyt oszczędny. Mianowicie takie auto spala średnio około 14 litrów benzyny, no i to wiadomo jest wartość całkowicie niedopuszczalna, dlatego tutaj właściciel zdecydował się na montaż instalacji gazowej, aby te koszty praktycznie o połowę zmniejszyć. Jeżeli chodzi o gaz, gazu auto powinno spalić też około 14 litrów, do tego musimy doliczyć około 2 litrów dotrysku benzyny na każde 100 km. Pozwoli to zaoszczędzić aż 250 zł na każdym przejechanym tysiącu. Wydaje mi się, że jest to wartość naprawdę bardzo, bardzo dobra. Zbiornik w tym aucie zamontowaliśmy o pojemności 72 litrów brutto. Pozwoli on na przejechanie nawet 400 km na jednym tankowaniu. Oczywiście, jeżeli będziemy spokojnie przemieszczać się poza miastem na tempomacie z rozsądną prędkością, nie używając za mocno pedału gazu, ta wartość na pewno jeszcze się zwiększy, może nawet sięgnie 450-500 km na jednym tankowaniu, co jest w ogóle wynikiem bardzo eleganckim. Wlew gazu trafił pod klapkę wlewu benzyny. Jest to wlew niewymagający stosowania dokręcanej końcówki. Rozwiązanie bardzo wygodne, jednocześnie dyskretne. Także otwieramy klapkę, podpinamy pistolet, tankujemy. Po zakończonym tankowaniu pistolet odpinamy, klapeczkę zamykamy i nie widać, że mamy instalację gazową.
Przełącznik został zamontowany tuż obok dźwigni hamulca ręcznego, jest to miejsce wskazane przez klienta. Pokazuje on poziom gazu pozostały do wykorzystania, jak również daje możliwość manualnego przełączenia pomiędzy trybem gazowym a benzynowym. Z elementów widocznych pod maską, no to zobaczymy tak naprawdę tylko reduktor wraz z filtrem fazy ciekłej, który jest umieszczony tuż obok lewej przedniej lampy. Mamy jeszcze filtr fazy lotnej oraz listwę wtryskiwaczy gazowych umieszczoną na kolektorze. Dlaczego auto FSI zużywa benzynę? Otóż podczas pracy na gazie wtryskiwacze benzynowe teoretycznie powinny zostać wyłączone, a z racji tego, że znajdują się bezpośrednio w komorze spalania, mogłoby to stworzyć taką sytuację, że przedwcześnie by się nam zużyły, by się zapiekły, bądź też uległyby ogólnie uszkodzeniu. Dlatego stosowany jest niewielki dotrysk benzyny, aby takie wtryskiwacze ochronić. Jeżeli chodzi o niesione oszczędności, ma to niewielki wpływ na to, że z każdym 1000 kilometrów oszczędzamy troszeczkę mniej pieniążków, ale tak czy inaczej oszczędność jest i na pewno to zaprocentuje dla klienta w postaci pieniążków, których nie wyda na benzynę, a zupełnie na jakieś inne rzeczy, czy to na przyjemności, czy też na jakieś domowe wydatki można przeznaczyć właśnie pozostałe fundusze. Koszt instalacji to jest 6300 zł. W przypadku tego auta zwróci się po około 25 tysiącach kilometrów. Jak wiemy, takie auto jest połykaczem kilometrów, także na pewno dziesiątki tysięcy kilometrów klient będzie pokonywał, a już właśnie po 25 tysiącach kilometrów instalacja całkowicie się zwróci, przynosząc dodatkowe zyski. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę, zapraszam do komentowania tego filmu, no i oczywiście zapraszam na nasze kolejne produkcje. Do widzenia.